Nasuwanie konstrukcji stalowej mostu było to dla nas duże wyzwanie i stanowiło kluczowy moment dla przebudowy mostu przez rzekę Narew. Przebudowę mostu podzieliliśmy na pięć etapów. Pierwszym etapem było wykonanie dokumentacji projektowej z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Drugim etapem było demontaż konstrukcji stalowej starego mostu. Trzecim było wzmocnienie podpór i przebudowa. Czwartym było scalanie konstrukcji stalowej na placu przedmontażowym. Piąty etap było nasunięcie konstrukcji stalowej na miejsce docelowe.
Konstrukcja główna nowobudowanego mostu to kratownica trzyprzęsłowa o długości całkowitej dwieście czterdzieści pięć metrów i wadze niespełna tysiąc ton, z czego najdłuższe przęsło ma rozpiętość siedemdziesiąt sześć i pół metra. Konstrukcja stalowa po zmontowaniu na placu budowy została przesunięta w miejsce docelowe za pomocą dźwigników hydraulicznych, które dostarczają ciśnienie wartości sześćset bar, nasunęły konstrukcję w miejsce docelowe.